Morale są bardzo nisko dziś. Szczerze mówiąc, już nie chce mi się jutro iść.
Tobie? Serio?
Nawet mi, no. Pierwotny plan, który był, czyli siedemdziesiąt kilometrów w cztery dni, odpada. Naprawdę jestem zaskoczony.
Jak to zrobić?
Paula planuje zmieścić to w tym swoim małym plecaczku.
<laughs> Dam radę.
Powodzenia. <laughs>
A to wszystko ja mam wziąć?
Tak powiedziałeś przed chwilą. Powiedziałem, że nie ma miejsca, a to powiedziałeś, że ty masz.
Ale to na nic? Nic ci nie wyjdzie?
Nie no, to się jeszcze zmieszczę.
Te przekąski to myślę na przykład tak tutaj sobie wrzucić w ten, yy, w tą klapę, nie?
Mhm, kaptur. No.
Żeby tylko tak cyk i batonika sobie opędzlować na, na trasie, nie?
A pakujemy się nie w domu, tylko dojechaliśmy sobie gdzieś już za Kraków i jesteśmy koło rzeki Raby. I tu sobie nocowaliśmy. Miejscówka piękna, ale zaraz po spakowaniu się uciekamy i będziemy ruszyć na szlak. Najpierw spakować najcięższe, żeby to poukładać mądrze. Najcięższy musi być przy plecach.
A nie tak, że co będę pierwsze potrzebowała wyjąć, na przykład coś do picia, coś do...
Jeżeli dasz sobie na samym dole, na końcu butelkę z wodą, to ci będzie tak ciążyło, że będzie ci to wszystko skakało i latało. Najcięższy musisz mieć tu, a lżejszy od strony.
Właśnie dojechaliśmy do punktu startu. Jesteśmy w miejscowości Dobra. Zostawiamy tutaj autko na trzy dni z ogromną nadzieją, że nic mu się nie stanie i niczego nie straci w tym czasie. I właśnie założyliśmy plecaki. Mój mały, ale naprawdę ciężki. I Norbisia.
Jeszcze mniejszy i jeszcze cięższy.
Ja jak założyłam, to się szczerze zdziwiłam. Strasznie mnie ciągnie za barki. E, I szczerze, nie wyobrażam sobie tej wędrówki póki co. Ale dobra, bierzemy sprzęt jeszcze do nagrywania na szyję. Bierzemy bąble i ruszamy na szlak. Tak?
Dokładnie. Szlak zaczynamy asfaltem, chwilę trzeba przejść przy głównej drodze, nie ma innej ścieżki, ale zaraz, mam nadzieję, wbijemy na szlak taki bardziej dla pieszych i dla piesków.
Jesteśmy raptem po czterdziestu minutach marszu, ale jak na ostatnie dni października, to słońce tak niesamowicie grzeje. I spotkaliśmy na trasie, na szlaku taką wiatkę piękną, którą musimy zobaczyć. pięć minut przerwy. Dla piesków woda, dla nas woda i ruszamy dalej.
Idziemy cały czas taką całkiem sporą stromizną. Z tymi plecakami naszymi wielkimi. Ach, przynajmniej w cieniu, ale nie jest łatwo.
Nawet mi jest ciężko. Naprawdę, naprawdę ledwo idę. Zazwyczaj taki spacer nie robi mi problemów. Tak dzisiaj naprawdę muszę przyznać, że jest mi ciężko. Rzutowiec. Uwaga, lecę na górę.
Oficjalnie nie mam siły. Tyle co robiliśmy przystanek na parę minut. Ruszyłam z pełną energią i zrobiło się tak stromo, że nie mam siły w nogach. O Jesus.
Lubię podziwiać liście.
Tak wyglądamy odpoczywając. Z tego powodu, że plecaki leżą na plecach i ramiona odpoczywają. Jest tutaj luz.
No i tak sobie odpoczywamy elegancko. Dupa do tyłu. No i fajnie, no, no i fajnie. Czasem też tak trzeba. Popodziwiać złotą polską jesień, co spadło właśnie na podłoże. Tutaj. Juhu! <laughs> tysiąc sześćset metrów dzisiaj zdobyte. Śnieżnica.
Udało się. Ale naprawdę łatwo nie było.
Szlak zamknięty. Przejście zabronione.
O.
No to zostajemy i chyba śpimy tu.
<laughs>
Niepozorne te górki, te pagórki, te wyżyny, ale wyglądają pięknie. Nie spodziewałem się.
Także lecimy szybko w dół. Szukamy fajnej polanki i rozbijamy obóz.
Niestety jest zbyt późno, żeby iść na miejsce, które zaplanowaliśmy sobie. I planujemy, planowaliśmy gdzieś nocleg na szlaku. Znaleźliśmy po drodze taką piękną polanę i będziemy się tu rozbijać, bo już jest ciemno, już jest po zachodzie i nie ma co dłużej zwlekać. Okay.
To, o czym marzyłam dziś <laughs> od paru godzin. O, i tak.
<laughs>
O. Hej. No way.
Minęła godzina, odkąd rozbiliśmy namiot. Zdążyliśmy już rozpalić ognisko, nakarmić pieski i właśnie gotujemy dla siebie wodę na makaron i będziemy jeść makaron z tuńczykiem i z pomidorami, z puszki, z kartonu tak naprawdę i herbatka. I tyle na dziś. Żadnych więcej atrakcji nie przewidziano.
Dobry, jest szósta rano. Na szczęście mieliśmy godzinę dłużej spania, bo była zmiana czasu. Normalnie już by była siódma. I nawet się wyspaliśmy, prawda?
No, powiedzmy.
Pieski wyspane. Także zaraz wstajemy i idziemy na szlak. Dawaj go! Dawaj go! Uh. Powyciągane pieski. Dobra. Idziemy teraz po nasze jedzenie. Chodź. Jedzenie zostało wyniesione. Stąd trzydzieści kroków na wprost. Raz, osiem, dziewięć, dziesięć. Podobno w tym Beskidzie Wyspowym zauważano niedźwiedzia kilka razy. E, I to niedaleko regionu właśnie, w którym jesteśmy. Więc dla bezpieczeństwa idziemy po nasz plecak, który został powieszony na drzewie z jedzeniem, żeby niedźwiadki nas nie dopadły w namiocie. Zrobiłem tylko taką improwizowaną sztukę wysyłania plecaka na drzewo. No i teraz będę go zabierał. No i dobra, tak to wyglądało. Jedzenie jest w środku prawdopodobnie całe, bo plecak nie naruszony. Także ogarniamy obóz i ogień.
Jesteśmy spakowani, gotowi, plecaki mamy spakowane. Troszeczkę się rozgrzaliśmy, porozciągaliśmy. Norbi, jak widać dalej. Ulala! <laughs> Myśli, że to mu pomoże przy wędrówce, a niestety plecaki y, mało co zmalały. Chociaż ciekawostka jest taka, o której właśnie chcę powiedzieć, że nie mamy ani kropli wody. Mieliśmy wczoraj ponad pięć litrów, prawda?
No, ponad.
I nie mamy ani kropli wody. Do śniadania nie mieliśmy jak sobie zrobić owsianki ani herbaty, więc jedliśmy suche kanapki. E, I pieseczkom też już nie mamy co dać. Daliśmy ostatnie krople pieskom, żeby się napiły. I ruszamy na szlak. Po pierwsze w poszukiwaniu właśnie wody. No i co? Przyszedł ten okrutny moment, w którym trzeba założyć plecak na plecy. Gotowi? Rozgrzani, porozciągani. Co nic nam nie da, ale idziemy. Tak jest dobrze. Ja tak zostaję.
Trzeba wstawać. <laughs>
Oh.
Gotowy? Piątka. Ekstra!
Udało nam się kilka kroków dosłownie od naszej miejscówy znaleźć ośrodek jakiś tam rekreacyjno jakiś. I kupiłam trzy butelki półtora litrowe wody, więc mamy uzupełniony camelback. Mamy tutaj do wody dolany izotonik, żeby mniej butelek nosić, a paczkową i frejową butelkę uzupełniłam wodą z łazienki. No i co? I mamy w sumie ile litrów?
Czyli osiem. osiem litrów.
Naprawdę?
No cztery kupiłaś butelki. Nie, trzy kupiłaś butelki.
Trzy.
Aha, to cztery i pół plus sześć, sześć i siedem litra.
Sześć. Cztery i pół plus sześć to jest sześć i siedem. Dobra. W każdym razie mamy takie...
cztery i pół naszej, półtora pieskowe, czyli sześć, kot z tyłu e, i izotonik zero przecinek siedem, czyli razem sześć litrów, siedemdziesiąt pięć, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Matematyka ciężka.
Mam nadzieję, że słyszy, słyszeliście to, co Norbi powiedział. Mamy ponad sześć litrów, czyli troszkę więcej niż wczoraj. Plecaki znów są cudownie ciężkie. Ja pier... Nigdy więcej. Norbi jest już daleko z przodu. Mi nogi odmawiają posłuszeństwa. Mimo że przeszliśmy dzisiaj lekko ponad trzy kilometry dopiero. To plecak tak mi daje w kość, że nie mam siły iść. Płuca zaraz wypluję. Ciągle jest stromo. Tu się nie zrozumieliśmy z Norbim. Bo ja mówiłam, że marzy mi się taka kilkudniowa wędrówka z plecakiem, ale miałam na myśli wędrówkę, a nie wspinaczkę.
Drugi szczyt na tym wyjeździe głównego szlaku Beskidu Wyspowego o nazwie Ćwilin. I chyba on miał najgorsze podejście z tych wszystkich, na których do tej pory byliśmy, czyli dwóch. <laughs> Ale jak sprawdzałem następne, to będą łatwiejsze, mam nadzieję.
Ja mam wielką nadzieję, że będą łatwiejsze, bo ten mnie zniszczył.
Podoba się?
No, podoba się. Ale to nie zapominam y, o tym, że było ciężko.
Tu za mną, gdzieś tu, o dokładnie, widzicie nasz kolejny szczyt, który planujemy dzisiaj zdobyć. I ruszamy tam za chwilę. Jest godzina jedenasta nowego czasu, więc mamy nadzieję zdążyć tam przed zachodem i tam będziemy sobie spać. Jest to właśnie szczyt Mogielica. Uff, i mamy tam dziesięć kilometrów, więc niby niedużo, ale nie idzie się lekko. Te kilometry jakoś tak wolno uciekają.
A co by pan chciał z zajazdu?
E, myślałem napić się takiego złotego, zdrowego napoju.
Dobra. Szukamy piwka. <laughs>
Ale chyba zamknięte. Natrafiliśmy na szlaku na zajazd Baranówka, na karczmę i udało się dostać dwa piwka. Jedno to taki e, miejscowy gdzieś tutaj z, za Starego Sącza Grybów, drugi Heineken i jeszcze zaraz dojdą frytki. Także idealna przerwa.
Uhu. Pierwsze danie, zupa chmielowa. Drugie danie, fryteczki z keczupem.
Picobello.
Wyszliśmy właśnie z karczmy. Weszliśmy na szlak. Zaczyna się znowu pod góreczkę, na Mogielicę. Mamy godzinę z hakiem do zachodu. Także śmiem wątpić, że zdążymy. Ale Norbi mówi, że
A ja mówię, że zdążymy. Jestem napędzany teraz złotym napojem bogów. I stąd u mnie teraz siła rośnie niesamowicie. Uuu, tak działa.
u mnie tak nie działa. A szkoda. Cześć. Cześć.
Zrobiliśmy sobie chwilę przerwy na złapanie oddechu, ponieważ widok mamy taki.
Jest dobrze.
Panie Frejusiu, jak u pani? Jest dobrze? Tak? Jest okej. A u pana? A u pana jest okej? Opisio. Niestety jest już po zachodzie słońca. Godzina szesnasta trzydzieści. Mamy nowy czas. A my jeszcze jesteśmy na szlaku. Mamy kawałek płaski, nawet troszkę w dół. I ostatnie chyba podejście. Widać już między drzewami szczyt i wieżę widokową, która bodajże jest nieczynna. Także jeszcze kilometr dwieście, tak?
Kilometr dwieście, ale z dużym przewyższeniem, więc nie wiem, czy się wyrobimy. Prawdopodobnie jak dojdziemy na górę, to już będzie ciemno.
Tu jest znaczek ze szczytem, ale nie widzicie, bo jest ciemno. Doszliśmy o godzinie siedemnastej punktualnie.
Proszę.
Po około trzynastu i pół kilometrach na dzień. A na wieżę jednak można wejść.
Łącznie dziewięć godzin dzisiaj zrobiliśmy marszu i to zdecydowanie było dużo tego marszu, jak na Beskid Wyspowy, który miał być dla nas delikatny. No to trochę nas zaskoczył. Byliśmy na tym szczycie, ale nie dało się tam rozbić namiotu. Ale wiedzieliśmy, że gdzieś niedaleko jest polanka, na której można rozbić namiot. Więc musieliśmy bardzo stromo zejść jeszcze po ciemku dziewięćdziesiąt metrów w dół. I jesteśmy na polanie, na której się zaraz rozbijamy i spędzimy tu nockę.
Mamy namiot rozbity, pieseczki nakarmione, już leżą na śpiworkach. Teraz czas na nasz obiad i odpoczynek. To był naprawdę ciężki dzień.
Jest już bardzo późno, jemy kolację. Morale są bardzo nisko dziś. Nawet ognisko tego by nie poprawiło. To już się robi nasze górskie danie. Szczerze mówiąc, już nie chce mi się jutro iść.
Tobie? Serio?
Nawet mi, no. Także nie wiem, zobaczymy zaraz, będziemy planować dalszą drogę, bo na pewno pierwotny plan, który był, czyli siedemdziesiąt kilometrów w cztery dni, odpada. A z tego względu, że planowaliśmy robić sobie delikatne dwadzieścia dziennie, żeby się nie przeciążać, a mocno się przeciążając robimy ledwo piętnaście.
A no, trzeba mierzyć siły na zamiary. Wracamy pewnie niedługo do kampera i będziemy się cieszyć tym, że...
Także w... I taki luksus będzie w kamperze i kąpiel, i wszystko, i zmywanie normalne naczyń.
<laughs> Tak.
A chciałam tylko powiedzieć, że wszystkie osoby, które w ten sposób podróżują marszem, z plecakiem, po górach, robią dziesiątki kilometrów, tak ogromnie podziwiam i tak ogromnie szanuję, że wow.
Jest szósta trzydzieści. Już nawet trochę po. I mamy taki piękny wschód słońca. Jesteśmy na polanie pod Mogielicą i podziwiamy piękne widoki. Aczkolwiek jesteśmy już tak zmęczeni, że no. Mimo że ten widok piękny, to nie rekompensuje to naszych strat na trasie. Ale <laughs> trzeba przyznać, że jest ładnie.
O godzinie siódmej trzydzieści jesteśmy już po śniadaniu, czyli kanapki z pastami, serkami. I nie mamy nic więcej do roboty, bo nie mamy ponownie ani kropli wody. Popełniliśmy ten sam błąd co wczoraj, co przedwczoraj w sumie, że wzięliśmy tyle, że nam starczyło na cały dzień do wieczora i już na dzisiaj nie mamy absolutnie nic. Dla piesków, dla piesków zostało jakieś dwieście trzysta mililitrów, więc to musimy zostawić, a my nie mamy kompletnie nic.
Dla nas.
A przed nami dziesięć kilometrów do auta. Nie wiem, czy już to mówiłeś?
Nie, nie.
Że skracamy tą wędrówkę o jeden dzień i wracamy dzisiaj do auta. Z tym, że mamy znowu dziesięć kilometrów do pokonania i żadnego bodajże sklepu, żadnego schroniska, ani nic po drodze. Także ciekawie się zapowiada. Ale to będzie luksus, jak wrócimy do auta. Wykąpać się, napić się herbaty, soku i wina, wszystkiego po kolei.
Nie, wszystko naraz zmieszać w jednym kubku.
Albo wszystko na...
<laughs> Ciepłą herbatę z sokiem i jeszcze zalać to winem zimnym. <laughs>
No. Wyspać się wyspaliśmy, bo poszliśmy spać chyba o siódmej trzydzieści się już położyliśmy, no bo nie mieliśmy co robić, ani nie dało się wypić herbaty, ani podziwiać widoków, bo było już zupełnie ciemno.
No i byliśmy zmęczeni po prostu.
I byliśmy turbo zmęczeni, więc o siódmej trzydzieści już leżeliśmy w śpiworach. Zasnęliśmy jakoś koło ósmej bodajże.
I obudziliśmy się dzisiaj o szóstej. Wstaliśmy, Norbi się obudził o piątej, tak?
No.
Także wyspani niby jesteśmy, ale sił nadal brak. <laughs> A z tej...
Ogólnie popełniliśmy taki bardzo jeden strategiczny, taktyczny błąd w, w trakcie planowania, że <laughs> wędrówkę zaczęliśmy mm, od najgorszych dwóch szczytów do zdobycia w tym Beskidzie Wyspowym, czyli od Ćwilina, i to podejście, które zrobiliśmy wczoraj, jest zwane ścianą płaczu. To jest naprawdę bardzo stromy kawałek.
Mhm.
My ten kilometr pod górę robiliśmy chyba dwie godziny.
Tak, dopiero później w internecie przeczytaliśmy, że potrafi zepsuć całą, y, całą radość z wędrówki i zamiłowanie do gór zniszczyć.
Eee, tak. Całą radość. No.
I właśnie to w moim przypadku zrobiła. Zrobił.
I by było ok, gdybyśmy w, e, wzbili się na ten Ćwilin i zeszli gdzieś w dół i koniec, ale tego samego dnia weszliśmy na najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego, na tą Mogielnicę, gdzie ogólnie szlak nie był taki jakiś e, turbo wymagający, poza ostatnim kawałkiem, który już szliśmy po ciemku, e, więc też nie było lekko, także ogólnie mamy dość i po prostu skracamy mm, tą wycieczkę, bo też nie ma jak teraz zrobić y, trasy tak, żeby dojść do auta w ciągu powiedzmy dwudziestu pięciu kilometrów. No nie ma takiej pętli, także najbliższą trasą jest to dziesięć kilometrów, w którym się teraz będziemy wybierać.
Mhm. Musimy wrócić jak najszybciej, bo chcę się pić. Jestem wyschnięta po prostu jak wiór. Usta mam suche, twarz mam suchą, jest masakra. A tu jeszcze pod ten szczyt trzeba podejść takim zajebiście stromym podejściem z tej pięknej polanki, na której nocujemy. Och.
czterysta metrów e, jakby szlaku, ale dziewięćdziesiąt metrów przewyższenia. To, to jest naprawdę stromo. Z plecakami.
Dobra, koniec narzekania.